No, ja przeżyłem Śmigielskiego, Matyśkiewicza, Kamińskiego. Po Kamińskim był Tomys, Kupka, Głowacki, Kuc, Bielecki, który mnie wysłał do Niemiec, Latusek Teodor, Szmytki, Bochum i Zając. Ja przychodziłem za Stefana Śmigielskiego. Przyszedł do junioratu, a potem on głosił pierwsze rekolekcje dla kursu składającego ślubu i dla nas, którzyśmy zaczynali nowicjat w 1948 roku. Nie? To on.
Jakieś cechy szczególne ojciec pamięta?
Pierwsze kazanie, ponieważ nie mógł przyjechać prowincjał, wygłosił sam ten mistrz nowicjatu, ojciec Szymborski Władysław, i zaczął od słów Vanitas vanitatum omnia vanitas. Jego specyficzny akcent głosowy. <laughs> Tak.
A jakim był prowincjałem?
Ojciec Śmigielski, no to był jeden z takich, powiedzmy, jeszcze z tej formacji pierwotnej, że tak powiem, i konkretny był. Taki konkretny. Jak on był w stosunku do ojców, to trudno mi mówić, bo to wtedy jako kleryk to <laughs> tam się niewiele wiedziało na ten temat, nie? Ale no, po prostu był zdecydowany w swoich decyzjach. Zresztą to była normalna forma, powiedzmy, działania, nie? No. Także on był do 56 roku, dlatego że nie mógł być zmieniony ze względu na stan po prostu cywilny, nie w ogóle komunizmu jako takiego, nie? No cóż, ja go po prostu bardzo pozytywnie oceniam i to był taki, który jeszcze no, trzymał się tych pewnych zasad. Następny był ojciec Feliks Matyśkiewicz. Aby zostać prowincjałem mianowany, musiał najpierw być superiorem. Dlatego przez kilka miesięcy był superiorem w scholastykacie i potem przyszła nominacja na prowincjała.
No, on swoją osobowością też promieniował, bo to jako dogmatyk, nie? Miał go przez cały scholastykat. Jedno było takie może trochę nieprzyjemne dla mnie osobiście, jak dla niego to nie wiem. Kiedy zostałem mianowany duszpasterzem we Wrocławiu i ekonomem, to wtedy ówczesny proboszcz na Pilczycach chciał, żebym ja objął 10 godzin katechezy, mimo że wikarym był inny ojciec, Józef Kuroczycki, ale on się ubiegał o studia. I ja wtedy powiedziałem, jak to? Wikary ma mieć tylko 4 lekcje, a ja jako duszpasterz i ekonom aż 10 lekcji. I po jakimś czasie powiedziałem, no obediencja obediencją, proszę bardzo, ale ostatecznie nie zostałem tym katechetą na Pilczycach. To było takie jedne, powiedzmy, może dla mnie i dla niego przykre spotkanie z nim. A tak to my aż do jego niemal śmierci, to myśmy mieli bardzo takie już po tym, po jego prowincjalacie, jak był sekretarzem i jak ja byłem w Poznaniu w tych latach 84, 89, nie, to my mieliśmy bardzo takie przyjazne relacje. Gdy chodzi o ojca Kamińskiego, no to znaliśmy go <laughs> jako takiego impulsywnego profesora i on, nie wiem gdzie on był, czy on był w ogóle potem superiorem przed tym, tego nie wiem, ale no był taki sangwinik. <laughs> I ponieważ był zasadniczym moim spowiednikiem w czasie studiów, no to też relacje nasze były raczej poprawne. Ja nigdy nie robiłem problemu z obediencjami, które przypadło mi przyjmować. Ojciec Józef, no byliśmy razem w seminarium, Tomas, nie? Byliśmy razem w seminarium. On był zakrystianem w zakrystii przy kościele Świętego Jakuba, a ja byłem u góry, a razem żeśmy też byli tam w tych pierwszych latach, byliśmy sobie tak współpracowali w tej dziedzinie, powiedzmy, no, urzędu zakrystiana. No, najlepsze było, bo rektor, kiedy ja przygotowywałem ołtarz, stroiłem na imieniny rektora Bronisława, to zawsze mówił fa, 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 dla siebie szykuję, bo ja Brunon, a on Bronisław, nie? Z tym, że czy on był zasadniczo Bronisław, czy Brunon, to ja nie wiem do dziś dnia, jak tam w metryce było, ale no po prostu. Także z ojcem Józefem Tomysem, no to miałem też takie i koleżeńskie, no i takie po prostu w ogóle byliśmy niemal tej samej myśli w postępowaniu. On zresztą też był duszpasterzem głuchoniemych w latach 53, 61 we Wrocławiu. Bo wtedy, kiedy zwolniono duszpasterzy z zakładów głuchoniemych, duszpasterstwo głuchoniemych było przydzielane parafii, na terenie której był dany zakład. Pilczyce należały do Popowic, a zatem on był pierwszym duszpasterzem i on był rok wcześniej na kursie dla głuchoniemych w Panewnikach pod wodzą tych dwóch no, już wytrawnych duszpasterzy głuchoniemych, Jana Urbaczki i Konrada Lubosa. No, nasze relacje układały się dobrze. On też wiedział, że jeśli tam trzeba było kogoś podrzucić, na przykład do Gorzowa czy do Iławy, to zawsze się po prostu <laughs> posiłkował moją osobą, szczególnie gdy chodzi o zacnego skądinąd misjonarza ojca Franciszka Śmigielskiego, zwanego Siekierą.
A czemu siekierą?
No bo był taki przebojowy. No. Tak, gdy chodzi o Alfonsa Kubkę, to wiadomo, że też byliśmy, bo on był rok niżej w scholastykacie.
To też nasze relacje się układały raczej pozytywnie.
To wielki budowniczy, nie?
Tak, zresztą no, sprawy na przykład dekoracji tych wszystkich akademii w scholastykacie, to było zawsze jego dzieło, a myśmy musieli pomagać, także współpraca była raczej pozytywna. Gdy chodzi o Głowackiego, no to za jego czasów byłem też mianowany radnym prowincji. No to wiadomo, że wtedy trzeba było i my zresztą do dnia dzisiejszego utrzymujemy nasze przyjacielskie, powiedzmy, stosunki, a <laughs> gdy chodzi w tej chwili, to on jest ostatnim Mohikaninem z tego kursu swojego. Nas jest dwóch, ojciec Antoni Lesz we Frankfurcie, a ja tutaj. Także on się jeszcze waha, czy przyjechać do Polski, żeby tu złożyć swoje kości, czy tam w Haudricourt podobno, tak on mówił, że podobno likwidują całkowicie, także on prawdopodobnie też testament zmieni, ale gdzie się będzie chciał być pochowany, to jeszcze nie wiem. No Głowacki, a po nim już było ojciec Józef Kuc, też byliśmy razem w scholastykacie, więc te relacje zawsze na poziomie tych samych prawie roczników, którzy byli w scholastykacie, one inaczej się układają niż z kimś poprzednim czy późniejszym. Nie? Wiem, że będąc superiorem w Lublińcu, radny, nasz kochany ojciec Franciszek Mucha kiedyś tak wyraził swoją pretensję o pewne rzeczy. Ja mówię, proszę ojca, ojciec, kiedy był superiorem, to miał kolegów, rówieśników i młodszych. Ja już jestem w tej generacji, że mam starszych, rówieśników i młodszych. I wszystkich muszę zadowolić. Nie tylko tych starszych czy tych młodszych. Nie? Takie to bywają rzeczy. No, ojciec Kuc początkowo ja pod koniec jego urzędowania byłem wtedy asystentem ekonoma prowincjalnego i byłem dyrektorem tym w misyjnych drogach przez 5 lat. I Nie dzięki mnie, ale miałem dobrych współpracowników. Najpierw brata Zygmunta Wolniaka, potem miałem Przemka, a potem przyszedł Kluczyński i Jarek. Kuc, Kuc, panie, ty się najlepiej nadasz na to, żeby pojechać do Bebry i tam rozpocząć. Bo początkowo miał jechać ojciec Henryk Tomys, nie? On był przeznaczony i początkowo była mowa o Oldenburgu, tam gdzie kiedyś był wikarym ojciec Ernest Drescher, ale tamci diecezjalni księża się nie zgodzili na przyjazd oblatów z Polski. I wtedy poszła Fulda, no i tam z ojcem Klausem zaczęliśmy urzędowanie. Następnie przyszedł ojciec Musioł Norbert, do tego przyszedł Kowal Wiesia, Johannes się teraz przemienił. No i a na zastępstwa to tam przyjeżdżali różni, między innymi też ojciec Leon Nieścior, Biernat, ojciec Opiela, Ptak. Także to są takie historyjki tego. W każdym razie ojciec Kuzno też jako taki współstudent obrzański, to mieliśmy zresztą on tu z Załęża pochodzi, więc czuje się troszeczkę w obowiązku, żeby raz po raz iść na grób jego mamy. No a potem na ojciec Bielecki jako prowincjał, no to już wtedy były takie przetargi, kto ma zostać tym prowincjałem, i wiem, że wtedy wybrano taką opcję, że ani wschodniak, ani zachodniak, czyli poznaniak czy Ślązak, tylko bierzemy ojca Bieleckiego, ponieważ on jako repatriant zamieszkał wprawdzie na Opolszczyźnie, no ale może być takim pośrednikiem. No po prostu te relacje z prowincjałami, to one tylko były przy jakichś uroczystościach albo przy jakichś takich, powiedzmy, z tym, że bardzo sobie ceniłem list, który napisał po moim odejściu z Bejbry w 97 roku. Nie. I ten list mam, dałem też do archiwum w Poznaniu, ale nie wiem, czy tam się znajduje w mojej teczce, czy nie.
No a potem następnie ojciec Latusek, ojca Latuska poznałem po raz pierwszy w Rzymie, kiedy w 1971 roku byliśmy z ojcem Biernatem i ojcem Stefanem Krukiem na beatyfikacji ojca Maksymiliana Kolbego. I tam też poznałem ojca Niesłonego, jako dopiero przyjeżdżającego na studia do Rzymu. Jego prowincjalat też dla mnie był po prostu prowincjalatem, który mnie osobiście <laughs> nie stwarzał żadnych trudności, a czy ja jemu, to ja nie wiem. No tak samo, gdy chodzi o Teodora Jochema, no to on był w kursie, znaczy jego kursowym kolegą był ojciec Stachurski, z którym byliśmy razem na placówkach w Iławie, w Poznaniu i w Katowicach. Także nasze relacje też się układały, a raczej pozytywnie, a gdy chodzi o niego samego, o Jochema, no to ponieważ był święcony razem z ojcem Lizoniem po 12 latach czekania. Lizoń czekał 12 lat na święcenia kapłańskie. W drodze na święcenia uległem wypadkowi, nie zdążyłem na te święcenia dojechać do Obry. No a z ojcem Teodorem spotykaliśmy się też na różnych płaszczyznach, nie tylko przyjacielskich, ale i tej administracji prowincjalnej jako wikariusza prowincjalnego czy tego. Ojciec Szmytke, no był stosunkowo krótko właściwie, był prowincjałem. Też o relacje, powiedzmy, ogólnie mówiąc, to żaden prowincjalat dla mnie osobiście nie był aż tak wielkim ciężarem, żebym ja go unieść nie mógł, żebym się tam wzdrygał od tego czy owego. To samo dotyczy Antoniego Bochma, który On po prostu był tutaj na stażu przed święceniami, nie po Rzymie. No a obecny to są już ci ostatni prowincjale, to jest inna generacja i wiadomo.
Czy łatwo jest takiemu ojcu nobliwemu, z tradycjami słuchać młodych prowincjałów?
<laughs> A nie ma problemu, bo to się zawsze mówi tak, jeśli masz pretensje do jakiegoś przełożonego, to najpierw nim zostań i będziesz wiedział, jak to smakuje.
<laughs> Okej.
No cóż, bardzo się cieszyłem, że mogłem być na uroczystościach w Piekarach Śląskich, kiedy żeśmy tam obchodzili to stulecie przybycia pierwszych oblatów do Piekar, bo to właściwie była inicjatywa księży diecezjalnych, że uprzystępnili Piekary jako bazę wypadową na głoszenie Słowa Bożego w tym czasie i plebiscytu, i w ogóle powiedzmy początków po I wojnie światowej. Nie? No, byłem na sporo uroczystościach oblackich. Specjalnie nie sprawiało mi to trudności, nawet kiedy byłem czy to w Gorzowie, czy potem już jako przełożony w Iławie, w Lubieńcu, żeby znaleźć kogoś, który by mi pomógł na takie uroczystości pojechać. Oblaci na pewno wiele zrobili, szczególnie ci w czasie wojny święceni, zaraz po wojnie, w swojej pracy misjonarskiej, duszpasterskiej, bo jednak ten zapał był dość silny i to wpływało na nas, kiedy oni przyjeżdżali do Obry na rekolekcje. I ci, którzy zostali u nas, i ci, którzy poszli w diecezję, bo biskupi prosili, nie, o to, żeby i sporo naszych ojców poszło do diecezji. Na przykład ojciec Górecki, Julian, który mnie notabene chrzcił w Piekarach w 29 roku, bo to wyczytałem z Księgi Chrztów, nie? To on poszedł potem do diecezji poznańskiej i był kustoszem u Matki Boskiej w Górkach, nie w Górkach, Miejska Górka, tam w Miejskiej Górce był, nie? No, Co mogę życzyć? Żeby po prostu te propozycje, czy ta zachęta, żebyśmy zostawali w charyzmacie ojca założyciela i żeby ta odnowa, która miała nastąpić w czasie i po ostatniej kapitule generalnej, żeby ona w życie była wprowadzona i żeby każdy oblat czuł się odpowiedzialny za to, że sam się uświęca i drugich uświęca przez to, jeżeli daje przykład poprawnego bycia jako oblat i jako kapłan i jako zakonnik.